Cześć, witam serdecznie w kolejnym wideonewsie stacjowym. Niedawno w Mogilnie była burza i wyszedłem dopiero po burzy, bo zamierzałem wyjść wcześniej, niestety deszcz <laughs> mi przeszkodził we wcześniejszym wyjściu, ale już jestem i przekazuję Wam najnowsze wieści stacjowe. Jesteśmy po kolejnym tygodniu czerwca z audycjami na żywo. Wczoraj audycja Elektroniczne Brzmienia Beaty Pardeli. Długa audycja, bo ponad 2,5 godzinna, ale z dobrą jak zwykle muzyką z różnych zakątków świata i z gośćmi na Ircu, z wykonawcami na Ircu. Bardzo fajna atmosfera, jak zwykle zresztą. Bardzo fajnie się tej audycji słuchało. A dzisiaj niedziela, czas odpoczynku, złapania oddechu przed kolejnym tygodniem z audycjami w Radiu EL-Stacja. Trwa czerwiec. Czerwiec jest to miesiąc, kiedy gramy Wam audycję do końca miesiąca i później mamy wakacyjną przerwę dwumiesięczną. Dwumiesięczna przerwa wakacyjna jest dla wszystkich takim oddechem, odpoczynkiem od radia, zregenerowaniem sił, naładowaniem naszych akumulatorków, baterii, by później znów od września ruszyć z kolejną porcją audycji, z kolejnym materiałem, nowościami muzycznymi, nowymi pomysłami na audycję, częściowo też z nowymi nazwami audycji. Już ostatnio Wam wspominałem, że audycja wtorkowa Wieczór z Ambientem będzie mieć inną nazwę. Ankieta na naszej stacjowej grupie facebookowej jest aktywna. Można tam głosować na swoje typy. Można również dokonać wyboru, ale można też zaproponować swoją nazwę audycji, co też robicie. No i zobaczymy, która nazwa, nowa nazwa audycji wtorkowej wygra i która będzie od września obowiązywała. Jak patrzyłem ostatnio, to ta pierwsza propozycja, Nocne Tchnienie, jest najbardziej punktowaną pozycją w tej ankiecie. Gdzieś tam na dole pod filmem będzie link do tej ankiety. Jest to na naszej grupce stacjowej. Grupka jest prywatna, ale ci wszyscy, którzy słuchają radia i mają dostęp do Facebooka i są w naszej stacjowej grupie, mają dostęp do tej ankiety, więc myślę, że warto tam oddać swój głos i w ten sposób przyczynić się do tego wyboru nowej audycji, nowej nazwy dla audycji wtorkowej, tej takiej spokojnej, wyciszającej, która obecnie nazywa się Wieczór z Ambientem, ale jak już wam ostatnio wspominałem, nie chcę się tylko zawężać do ambientu, ale poszerzyć też tą audycję o inne gatunki, podgatunki spokojnej, relaksującej muzyki. Co tam ciekawego u nas jeszcze? No, przyszły tydzień kolejne audycje. Zaczynamy właśnie wtorkową audycją Wieczór z Ambientem. Przyszły tydzień te audycje jak zwykle u mnie od 22, czyli prowadzę te swoje nocki w radio, trzecią zmianę, więc we wtorek Wieczór z Ambientem jeszcze o 22, w środę Robert Zakrzewski, nasz poranek, zabierze Was do swojego tajemniczego ogrodu. No i tutaj też przypomnienie, że w środę zawsze gramy od 20. Czy to będzie audycja Roberta w przyszłym tygodniu, czy za 2 tygodnie audycja Piotra Paszke, to te audycje są od 20. Może tu sobie teraz pójdziemy. No i później po środzie w czwartek audycja Markowe Granie, również nocka kolejna w radiu od 22. Zapraszam Was już dzisiaj na tą audycję. No i w sobotę elektroniczne brzmienia, audycja Beaty Pardeli. Tu z kolei zawsze w soboty od 21 zapraszamy na kolejną odsłonę audycji Beaty, która znów zabierze nas w różne zakątki świata i pokaże nam albo nowości, albo starsze utwory z muzyki elektronicznej w różnym klimacie, bo wczoraj też były różne klimaty, były i piosenki, były utwory bardziej dynamiczne, takie do tańca, a było też troszeczkę Berlin School, także naprawdę różne, różne klimaty się podczas tych audycji przejawiają. Zapraszamy bardzo, bardzo na tę audycję. Przyszły tydzień to Również egzaminy zawodowe, które pomagam też przygotowywać i później na tych egzaminach jestem. No i czasami te egzaminy kończą się bardzo późno. Mam nadzieję, że nie przeszkodzi to poprowadzić dla Was audycji, czy to we wtorek, czy w czwartek. Gdyby tak faktycznie było, gdyby się tak zdarzyło, że będzie jakieś mocne przesunięcie egzaminu, czy wydłużenie czasu i nie zdążę dotrzeć na 22, to oczywiście dam Wam wcześniej znać, ale póki co planowane audycje są według naszej ramówki i mam nadzieję, że wszystko się uda, mimo tego, że będzie to czas egzaminów. Życzę Wam miłej niedzieli. W Mogilnie, jak wspomniałem, deszczowo, krótko po burzy, bo dosłownie parę minut po deszczu wyszedłem na zewnątrz nagrać wam tego wideonewsa, ale przebija się już powoli słoneczko, także może już do końca niedzieli będzie ładnie. Życzę Wam też tej ładnej niedzieli, wypoczynku, spaceru, ale przede wszystkim tego odpoczynku przed kolejnym tygodniem pracy i kolejnym tygodniem z audycjami w Radiu EL-Stacja. Trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia na audycji we wtorek. No i oczywiście do usłyszenia, do popisania na Ircu na pozostałych audycjach w Radiu EL-Stacja. Pozdrawiam. Pa, pa.